Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku z gry oczywiście Assassin's Creed Syndicate. I co, lecimy z nową misyjką fabularną. Wszystkie poboczne rzeczy sobie zostawimy na jakieś tam późniejsze granie. Teraz będziemy się skupiać głównie właśnie na fabularce. E, Idziemy do Grahama Bella i robimy nową misyjkę. Oczywiście teraz jesteśmy Evie. Mam nadzieję, że odcineczek będzie wam się podobał, także zapraszam do oglądania. A już niebawem, a dokładniej za dziewięć dni, nowa seria The Last of Us.
Ah, Jacob, uh, Miss uh, Frye, how good to see you.
Także już nie mogę się sam doczekać.
Oh, have you seen Starrick's latest lies?
Lies in a newspaper?
What transpired from the new line you're establishing?
Kłamstwa w gazetach?
Oh, the cables we ordered never arrived.
To takie rzeczy są możliwe?
And then we intercepted this. A message mentioning cargo seized at College Wharf.
<clears throat>
Then let's unseize it.
Oh, uh, wait. Another intercepted wire contained the recipe for a powerful hallucinogenic serum. I've adapted this dart mechanism to work with your bracers.
Alec, you're a genius.
Well, that patently is untrue, although I've also discovered that the serum adopts a form of a gas when subjected to heat.
Mhm.
Just when I think you can't surpass yourself.
No, fajnie mieć takiego gościa przy sobie. Zawsze w każdej części musi być ktoś taki, nie? Pamiętacie? Leonardo da Vinci był chyba w dwójce albo w trójce. Kurczę, nie pamiętam, która to była część. Okej, mamy dwieście metrów. To może byśmy sobie już tam... A pomożemy mu. Nie podoba mi się to, co oni tu robią. Nie podoba mi się to, że tu jest skrzynka, więc sobie ją od razu otworzymy. I co jest, panowie? Okej. dwieście metrów, także bardzo blisko. Trzeba będzie zrobić jakieś zadanko dla pana Bella. Musiał z ciekawości sprawdzić, jacy wynalazcy byli w innych częściach. Pewnie stosunkowo o, tak, żeby pasowało do narodowości, tak? Mamy Londyn, to jest Graham Bell. E, część w Paryżu to pewnie będzie jakiś... Hmm, jakiś francuski wynalazca. Teraz mi akurat nic do głowy nie przychodzi.
Co tu mogę zrobić? Tego jeszcze nie wiem. Te beczki jak fajnie tutaj poukładane. Co tu się wydarzyło? Halo. A, bo oni nie widzą, co się dzieje. Huh. Sami się pozabijali. Pięknie. To mi się podoba. Spokojnie, przydacie mi się za chwilę. Ale najpierw podnieśmy sobie to. Co tu będzie? Uuu. Fajne rzeczy. Ja to chcę wszystko pozbierać. Gdzie wy tam biegniecie? Uważajcie. Nie, no co jest? Halo. Dobra, pociął swojego. To mi się podoba. No i o to chodzi. Świetnie, chłopaki, bardzo dobrze wam poszło. Dobra, idziemy dalej. Ta muzyka. No dawaj, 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 dawaj. Patrzcie. Patrzcie, co się wyprawia. Będą sami się ze sobą z wszystkimi bić, nie? No i cyk. Tak, to ja mogę czyścić te okolice. Kurde, ale fajnie.
Sprawdźmy, co oni tam mają. O nie. Oj, oj, nie wyszło mi to. A nie, wyszło. Jednak tam się tną troszkę. Kurde, zabili mi ich wszystkich. Dobra, sami wszystkich wytnę. Pięknie. Przeszukajmy ich jeszcze. Cyk. Jakieś funciaki, noże do rzucania. O, to nam się bardziej przyda. Super. Dobra. To mamy skrzyneczkę. Okej. Są jeszcze jacyś, czy to już wszystko? Cholera, co jest? No okej. Dobra, zebrane. Żeby to już było wszystko w tym miejscu? A, chyba tak. No nie udało mi się tego wykonać tak, jakbym chciał. Ale dobra, no niech będzie. Idziemy dalej. Co teraz?
Dobra, użyjmy sobie wizji. Jak ja tego nie zauważyłem? Ej, ja serio tutaj nie byłem? Cholera jasna. No dobra, no mamy drugą skrzynię, to już gdzieś trzecia jest. Jednak dobrze, że jest ta wizja, bo można sporo rzeczy pominąć. Okej, gdzie jest kolejna? Tu coś jest. Gdzie to jest? Na dachu? O, dobra, mamy. I mamy. Hmm. Ale coś chyba na dachu jest jeszcze, więc wejdziemy tam sobie. Muszę sprawdzić, czy przypadkiem tam jakieś fajne rzeczy do upgrade'u albo do craftingu. Okej. Albo i nie.
There's trouble on the docks, lads! We need to get this load to Starrick now!
We're done.
Nie, nie dogonię. Źle pobiegłem. Źle pobiegłem, no. O, ale spieprzyłem to. Dobra, gonimy dalej. Może jeszcze się uda. No co tu się dzieje? Czemu mi przeskakuje na drugi ekran? Nie, ja muszę coś sprawdzić, czy to na pewno jest wszystko dobrze w opcjach? Play, full screen. Coś tu nie gra, ale nie wiem jeszcze co. Kurczę, zawsze coś musi tu być nie tak. Dobra, Kurde, trochę się nagonię ten okręt, znaczy okręt, ta łódka to tak na tyle szybko płynie, że nie mogę jej dogonić. O, tu się zatrzyma? No i cyk. Okej, wszystko?
Poison. I'm sure Mister Bell will find this most interesting.
Oho. O, mnie potruło, co jest? Dzięki chłopaki, pomogliście mi. Co mi się dzieje? Halo. To jest gdzieś skrzynka. Oj, przestań wchodzić na to, tu jest na dole. Dobra, przeszło mi. No i piknie. To są te czerwone kropki, ja muszę to ogarnąć jeszcze. To już tak dużo rzeczy. Gra jest mega rozbudowana, nie? Dużo pobocznych. Dużo, uuu, materiałów do znalezienia. O cholera, ty. A jaka już nowoczesna. Dobra, czterysta metrów, ta? A tu mamy wieżę, więc od razu sobie na nią wejdziemy. I odkryjemy więcej świata. Nie będziemy się spinać, jak mamy linkę, no wiadomo, nie? No i pięknie. Tin Horizon. Kurde, ale strasznie przytłaczająca jest ta muzyka. Dobra, polecimy sobie, nie? Okej. No, to jeszcze teraz tylko tu. O, nic mi się nie stało. To w sumie takie dwa i pół piętra było. Opieram się o ścianę, nie zwracam na siebie uwagi. Ja bym ich dziubnął tutaj zaraz, ale to za chwilę. Zrobimy tak.
No czemu to obu nie zabiłem? Oho, psiarnia. Dobra, uciekamy. Ty, jak oni szybko biegają. Normalnie uciec za nimi nie mogę. Dobra, skitrałem się. No to idziemy zrobić kolejną główną misyjkę. Ale to miasto tak żyje, tu się tak wiele dzieje, nie? Nie dość, że pogoda, tutaj pracują, tam się bawią, tutaj dorożki jeżdżą, tu policja łapie. Cały czas coś się dzieje, no kurde, rzeczywiście gierka jest bardzo dobrze zrobiona. Podoba mi się. Że ja w nią nie grałem, no. Tyle lat minęło. No, jak wyjdzie najnowsza część, to na pewno będę grał, ale ona trzydziestego pierwszego grudnia chyba wyjdzie, więc jeszcze trochę czasu mamy.
Careful there, Mister Bell.
Całe pół roku.
Every worthwhile endeavour is fraught with dangers, my dear friends. None more so than yours. But you have triumphed once again.
How do you know?
We have entered the age of communication, remember. We've already received word from Greenwich that the shipment has arrived safely, thanks to you.
Have you discovered what else is in that shipment?
Indeed. Um, I'm afraid that Starrick's poison has found its way onto the open market.
If he believes that will stop us, he is mistaken.
Dobra. Nie wykonałem tego idealnie, ale już na takie szczegóły nie patrzmy. Yy, dobra. O, mamy punkt dodatkowy. To wiecie, że to muszę wykorzystać jak najszybciej. Hmm. U niej coś z bitką by się przydało, no. Dajmy tutaj podbitkę, żeby to combo cały czas leciało. O, i czwarty poziom. Dobrze, to odblokuje nam nowe misje. Okej. Teraz pytanie, gdzie my możemy mieć najnowszą misję? Zerknijmy sobie tutaj na świat. Tu jest coś do zrobienia. Jakieś C, jakieś N.
Trochę rzeczy. Trzeba będzie to wszystko poodblokowywać, także... Hmm. Jaki to jest poziom? No trzeci sugest. Suggested. I tu mamy jeszcze zadanko. Dobra, zrobimy tak. Pobiegniemy po drodze, tutaj te dwa wyczyścimy. Jeżeli uda nam się zdążyć z tym wszystkim szybko zrobić, to jeszcze zrobimy tą misyjkę. No i pięknie. Dobra. Wiecie co? Postaramy się wszyściutko po cichutku zrobić. Będzie szybciej niż jak będę się z nimi tłukł. A mnie szuka dalej. Zawróci? I cyk w nereczkę. Dobrze. Wow. Oni pod ziemią są. Okej. Tego gościa trzeba tu zabić. No w porządku. Wiemy co robić. O nie, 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 nie. Jak ich teraz dziabnąć? Wjedźmy sobie na razie na dach. A to z góry jakoś inaczej zaplanuję. Kurde, w sumie? Ten się oddalił, więc wykorzystajmy to.
Shouldn't you lot be shitting on a statue somewhere?
You useless shit!
Dobra. Ha. Dzieciaki wezwały. Znaczy powyzywały. Się wkurzyła, chciała podejść. Dać klapsa, to cyk. Po cichutku. Oj, to nie zajmie nam niestety. Znaczy nie zdążymy to wszystkiego zrobić w tym jednym odcinku, więc po prostu w ciągu tych dwóch wyczyśćmy tu okolice. To będzie już gitarka. No ten musiał się tu odwrócić, no nie wierzę. Oj, dobra, wszyscy już o mnie wiedzą. O, jak ja go szybko... Co jest? Co ich tak szybko zabijam? Kurde, miejsca tu nie ma.
Don't follow me. I'm being chased.
Kurde, tamten mi ucieka. Dobra, nara. Chodź tu, gościu. O ty kurde. To jest?
Don't follow me. Ah! What you want from me? Are you with the police? Are you a copper?
Quiet, please. Quiet, Mister Bacchus.
Idziemy, idziemy, cichutko.
They took away my diamonds, my precious jewels.
They weren't yours to keep.
I know what I did was wrong. Please let me go. On the... No! Don't take me back to the bobbies!
I don't want to hurt you.
Powiedziałem, idziemy.
No! Don't take me back to the bobbies!
You'll be fine, Mister
Don't follow me! No! Don't take me back to the bobbies!
Scream and it'll be your last. You'll be fine, Mister Bacchus. But no matter how hard you try to escape, that simply isn't legal. Just try to breathe. Quiet and I won't hurt you.
Don't follow me! I'm being...
No kurde.
Don't follow me! I'm being chased!
No pieprzona jeszcze policja tu musiała być. Gdzie mnie z tą pałą? Co jest?
Nie, on mi ucieka. Co jest, ty? Nie mogłem nic zrobić. Dobra, biegnie, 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 bo on ci ucieka.
Don't follow me!
Ta regeneracja życia powinna być jakaś szybsza, no co jest? Chodź tu.
No! Don't take me back to the Bobbies!
You'll be fine, Mister Bacchus.
Idziemy.
But no matter how hard you try to escape, that simply isn't legal. Just try to breathe.
This is the end for you! Don't follow me!
Co to znowu za ludzie?
Chase!
No kurde, jeszcze będę musiał go gonić. Ale najpierw skrzyneczkę. No, w takim tempie to ja na pewno nic nie zdążę zrobić. Chodź tu. W sumie w dobrą stronę biegnie. Będę miał bliżej. Kurde, dogonić go nie mogę, co jest? O, no jeszcze trochę... O, co jest, gościu?
I'm being chased! No! Don't take me back to the Bobbies!
You'll be fine, Mister Bacchus. But no matter how hard you try to escape, that simply isn't legal. Just try to breathe.
Nie, no ja go zabieram na tego.
No noise, just walk.
No to jest osiemdziesiąt metrów, dobra, biegniemy.
If you want to live, don't make a sound.
Hm. A, gościu biegnie ze mną. No i dobra.
I'll take it easy on him.
Zrobione.
Thank you.
Okej. Bounty completed. No okej. Teraz gdzie my jesteśmy? Tutaj jesteśmy. A mieliśmy iść aż tam. O, cholera. No to zbiliśmy z tropu trochę. Okej, wracamy do te- o, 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 o. No dobra, także moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Ja już tam sobie dobiegnę do tego miejsca i od dokładnie tej misji, którą mamy naprzeciwko, zaczniemy sobie nowy odcinek, także mam nadzieję, że wam się podobał. Trzymajcie się, do zobaczenia, papa, na razie.